Generalnie mechanika tej mojej postaci jest taka, że wrzucam takie warcry'e, które działają na wszystkich okolicznych sojuszników i na przykład tutaj, gdy atakują, to mają szansę na zwiększenie ich maksymalnego HP, czyli statystyki wounds. Więc tak to tutaj funkcjonuje. Chyba teraz mam tutaj oponenta, cyk, slowek, pyk. Jedziemy. Patrz, on nie wróci do swoich. Jak się wychylą tacy squishy, no to mają problem, nie? To mają problem. Dobra, cofkę chyba. Oj, kurde. Leads to the good plan. Needs the best plan. Needs the good plan. Best plan. Leads to good plan. Dobra. Tutaj generalnie ta postać polega też na zmienianiu planów, czyli takich stance'ów jakby, nie? Tylko jeden skill powoduje troszkę jakbyście grali w Ekspedycję 33 i grali tą rudą. To mniej więcej tak to działa, że po prostu przechodzisz ze stance'a do stance'a. No ta miejscówka jest startowa, ale to wynika z konstrukcji gry, wiesz? Po prostu tutaj to jest tryb Realm versus Realm i dużo ludzi tak gra w ten tryb, ale no po prostu to jest specyficzna konstrukcja tej gry. Ona jest oparta o PvP, skupia wszystkich na jednej instancji i tak jest, a nie inaczej. Kurde. Raszują nas, będzie chyba lipa, co? Nawet gościu nie ma jak resnąć zapewne. A, respawn. Oni widzą moje EQ, to prawda. Nie mam totalnie nic kupione na tej postaci, bo też nie mam zupełnie marek. Znaczy Warcrestów. A Warcrestów też sobie nie przesyłałem z innej postaci, bo na innej to już mam człowieku, na tej głównej już tam ponad tysiaczek chyba siedzi. O. Czekaj, on another players. Czemu nie mogę tego bufka użyć? Nie bardzo rozumiem. Bolster. Save the runs. Czekaj, czekaj, czekaj. Czemu nie mogę tego skillka użyć? Wiecie, to jest skillek.
Still live.
A, rozumiem. Tylko na moim party, a nie na całym warbandzie. Czaję. No to trochę lipa. To trochę do dupy jest. Dobra, to na tym mogę użyć. To będzie ok. To będzie ok. Tylko jak się tam człowieku przebić? Nie ma jak. Cześć, Kusek. Witam, witam. No co, ja mam iść? Iść? Widzowie? Powiedzcie słowo i idę. No i pa, już nie mam życia. <laughs> Nie mam, pół życia nie mam. No, umieram. To niezła zabawa. Niezła zabawa, ty. Zabijmy mu lwa. Lecimy z tym. Pyk. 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 Defensywka załączona. Mhm. Ja wiem, kolego, że ty się dobrze bawisz, bo ja cię chronię i biorę obrażenia od ciebie. No ale jest wyjebka. Czekaj, ile tu się razy stakuje? Increase your own and your defensive targets weapon skill. Okej. Czyli to też na moim targecie chyba zwiększa defensywę. To ja muszę cały czas tego używać. Sami mnie ponosi, idę za bardzo ofensywnie, ale wygląda na to, że trzeba. Pyk, defensyweczka, potek i lecimy. O kurde, dwa nowe skille dostałem. Nie wiem, co to zmienia. Ja pierdzielę. Zmienię rasę. Nie, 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 nie. Co to jest za skill, ty? 6. Your opponent will this effect will fade. A, ty, to jest fajne, bo to jest interrupcik, dobra. A piątka? Needs the good plan. Czyli needs a blessed plan. Good plan.
Kurde, ale tu są rotacje ciekawe na tej postaci, wiecie? A, i koniec. No to GG. Przerypane. Fajna postać. Jeszcze 12 Warcrestów dostaliśmy. Wiecie, co bym zrobił? Poszedłbym jeszcze skauta zrobić i... Czyli przejdę się po tych po prostu miejscówkach. Oddam questa. Ja może bym tego zabił? Będzie lipa, jak mnie sam lew zaraz zje. Ty! Chłop nawet mnie nie musi bić, jest problem. <laughs> No nie, no porażka. Na awku stoi gościu i patrz, pół życia mam. Zaraz mnie zabije. <laughs> Nie, no jakby nie był na awku, nie miałbym szans. Ale serio, no nie mam ani jednego elementu ekwipunku. Nawet z pierwszego questa tam są takie przedmioty, które warto wziąć. Znaczy z pierwszych questów, nie pierwszego questa, ale pierwsze quesciki, tam są takie trinkety, można to nazwać. No, a nie, nawet tego questa nie robiłem, nie? Dobra. Czekaj, czekaj, nie zaliczyło. Co to za gra? Return of Reckoning. Warhammer Online się nazywa. No i dobra, kaplica, czyli nie działa skautowanie, jak już się bitwa zakończyła, więc nie zrobię. Portal do miasta. Wykrzyknik ticket. Jeszcze raz, wszyscy subskrybenci, wykrzyknik ticket, żeby każdy miał. Co my tu chcemy? No na 9. poziom wezmę, proszę bardzo. Upewnijcie się, że każdy ma. Wybieramy zwycięzcę. Ewentualnie mógłbym iść... Nie, bo muszę kupić sprzęt, dobra. To na dzisiaj będzie tyle. Po prostu sobie będę montował dalej film po streamku, bo teraz to wiecie, pasowałby mi się zastanowić, który sprzęcik sobie kupić. Musiałbym przejść po tych NPC-ach, nie chcę was tym zanudzać. Jutro się widzimy na old schoolu. A teraz...